Rada Miejska w Sandomierzu jednogłośnie uchwaliła budżet na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. To pierwsza taka sytuacja w ostatnich latach, że najważniejsza dla funkcjonowania samorządu uchwała została pozytywnie oceniona przez całą Radę. To rekordowy budżet w historii Sandomierza. Tylko na różnego rodzaju zadania inwestycyjne zabezpieczono blisko sześćdziesiąt milionów złotych. Jak wyglądają plany na kolejne miesiące? Dochody w budżecie na dwa tysiące dwudziesty piąty rok wyniosą ponad dwieście trzy miliony złotych, a wydatki zaplanowano na poziomie dwustu pięciu milionów złotych. Deficyt zostanie pokryty nadwyżką z poprzednich lat, a plan dochodów i wydatków stanie się dzięki temu zbilansowany. To zdecydowanie największy budżet w historii miasta. Dla porównania w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku dochody to około sto pięćdziesiąt osiem milionów złotych, a wydatki to kwota stu sześćdziesięciu milionów złotych. Z czego wynika tak duża zmiana?
Dochody budżetu są większe przede wszystkim z racji tego, że e, zmieniła się ustawa o finansach, o, fin- o dochodach z jednostek samorządu terytorialnego. Mamy znacznie większe wpływy, jeśli chodzi o wpływy w podatku dochodowym od osób fizycznych, podatku dochodowym od osób prawnych. I oczywiście uszczelnienie systemu podatkowego, e, wyższe wpływy z tytułu, e, w związku z tym związane z tytułu podatków lokalnych. Oczywiście dotacje, dotacje, które udało nam się pozyskać, dotacje, które udało nam się ocalić, mówię tutaj o Polskim Ładzie. To sprawia, że ten budżet jest rekordowy.
Poza tym, że budżet jest rekordowy, to jest także prorozwojowy. Najważniejsze inwestycje to między innymi modernizacja stadionu miejskiego, dokończenie przebudowy krytej pływalni oraz kilkanaście zadań drogowych. To między innymi ulica Zaleśna oraz kilka sąsiednich ulic, dzięki czemu uzbrojone zostaną tereny inwestycyjne.
Cieszę się z tych inwestycji, które, które być może nie jutro, nie pojutrze, pewnie nie w ciągu najbliższego roku albo dwóch nie przyniosą efektów, ale myślę, że zaprocentują w skali kilku lat naprzód, czyli te przede wszystkim uzbrojenie terenów inwestycyjnych, przede wszystkim to, aby stworzyć miejsce, gdzie mogą powstać nowe zakłady pracy, które sprawią, że do Sandomierza przyjdą kolejni młodzi ludzie, albo po prostu ci młodzi ludzie nie wyjadą stąd, bo będą mieli miejsca pracy. To jest najważniejsze.
Najwyższa pora, żeby Sandomierz miał własne tereny inwestycyjne, mógł się rozwijać i byśmy my wszyscy radni, bo z takimi postulatami szliśmy, żeby Sandomierz przestał się wyludniać, żeby Sandomierz się zaczął rozwijać, a jest to ta dziedzina chyba najbardziej realna. Inną dziedziną jest szkolnictwo wyższe. Oczekuję, że te nakłady również będą precyzyjnie wydawane i będziemy szli w kierunku rozwoju szkolnictwa wyższego, którą w ogóle ta akademickość jest bardzo potrzebna do rozwoju społeczności lokalnej.
Pozytywnie budżet oceniła Regionalna Izba Obrachunkowa oraz wszystkie komisje Rady Miejskiej w Sandomierzu. Dyskusji na dobrą sprawę nie było, a wszystkich dwudziestu radnych, którzy wzięli udział w obradach, pozytywnie oceniło uchwałę budżetową.
Za jej przyjęciem głosowali między innymi radni z Prawa i Sprawiedliwości.
Zagłosowaliśmy za, przede wszystkim dlatego, bo jest jakby inwestycyjny, co podkreślił burmistrz i wielu rozmówców tu przede mną. Druga, druga rzecz, która jest ważna, te inwestycje mają, mają służyć no, mieszkańcom Sandomierza, mają jakby e, zwiększyć komfort e, życia i myślę e, rozwijać ten Sandomierz, bo ciągle każdy mówi o tym rozwijaniu, rozwijaniu, a brakuje kluczowych inwestycji, które pozwolą na zwiększenie miejsca pracy, no, żeby ci przedsiębiorcy tworzyli te miejsca pracy, bo jeżeli nie będzie miejsc pracy, mieszkańcy będą jakby uciekać z Sandomierza do miejsc, gdzie znajdą taką pracę, a to jest kluczowe dla rozwoju miasta. Nie ma mieszkańców, miasto się zwija.
O decyzji opozycyjnych radnych zdecydowało także to, że burmistrz Paweł Niedźwiedź dzięki negocjacjom uratował dofinansowania z Polskiego Ładu, a czas na wykonanie inwestycji został przedłużony. Po uchwaleniu budżetu wszyscy złożyli sobie życzenia, a cała sesja i jej przebieg to dobry prognostyk na przyszłość.
Chcieliśmy dać kredyt zaufania burmistrzowi, ponieważ no, e, kwota, jaką e, może, kwota, którą może wykorzystać do rozwoju miasta, jest niebagatelna. No chcemy wszyscy jakby uczestniczyć w tym, w tym, żeby realizować te inwestycje.
Cieszymy się z tego, że słyszymy, że w tym budżecie jest coraz więcej pieniędzy. Mam nadzieję, że teraz będziemy uczyli się również większej optymalizacji, jeśli chodzi o wydatkowanie tychże pieniędzy. A jeśli mówimy o inwestycjach, że będziemy rzeczywiście inwestowali w to, co w określonej perspektywie czasu będzie przynosiło zwyczajnie zwrot.